Cześć wszystkim! Tutaj ja, Playing Scorpion. No i dzisiaj mamy kolejny odcinek Super Mario Brothers 3. Brothers 3. Bo to jest właściwie taka pełna nazwa. No więc może pójdziemy sobie tutaj, bo tam widzę, że ta rura prowadzi do tego domku Toada. A w domku Toada zawsze są fajne rzeczy. Znaczy, itemki zawsze są fajne. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie Super Mushroom, tylko coś ciekawszego. Dobra, Toad? No nie, no i Super Mushroom. A, mogę też tędy przejść w sumie. Nie trzeba iść do tej rury. Dobra. Dobra, co tu mamy? Chyba jedyna rzecz, którą musimy zrobić, to przejść poziom 3. Więc zaczynamy. O, to nie było takie trudne chyba. Chociaż prawie zginąłem, ale to nie było takie bardzo trudne. Dobra, hop, sasa, hop, sasa. Hop, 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 dobra. No nie, ja nie mogę otworzyć tych bloków, bo nie mam mushrooma. A, dobra. Nie, Fire Snake, Fire Snake. Fire Snake jest najgorszy. Ła! Nie! Nie no, już. Tak szybko umarłem. Dobra, przy okazji to ja zapiszę sobie, żebym już miał te 4 życia. Już ja nie wiem, skąd mam te 4 życia, jak to się stało, że nagle mam 4 życia. To ja sobie zapiszę. No, żebym miał cały czas jakby te 4 życia. O, będę walczył z tym Hammer Bro. Więc może wezmę jakiś przedmiot, który mi pomoże z nim. Na przykład jak wezmę Super Mushroom. O nie, to był... A nie, Boomerang Bro. Dobra. Trzeba się skupić. Trzeba wyczuć dobry moment. Hop. Dobra. Tu jest skrzynia. O! To jest niezłe! To jest niezła rzecz. I rzadka, to jest rzadka rzecz. No. To może usypiać wrogów tutaj, że jakby na tej planszy, że wtedy chyba, nie wiem czy, nie muszę z nimi walczyć, jak ich dotykam, tylko po prostu jeżeli kliknę, no tak jak na poziomie, że nie muszę przechodzić go. Znaczy, muszę dopiero nacisnąć guzik, żeby wejść na poziom. A z wrogami to od razu jak ich dotykasz, to wchodzisz na ten poziom. Ale teraz będzie tak, że w sensie, że jeżeli użyję tego, to wtedy to ci wrogowie po prostu, no, jakby, że nie będę po prostu zaczynał walki, kiedy po prostu ich dotknę, tylko muszę jakby wejść na chyba nacisnąć atak. Tak mi się zdaje, że to właśnie tak działa, ale nie jestem stuprocentowo pewny. Tutaj lepiej nie biegać.
To dobrze być na samym dole zawsze. O! To pamiętam. Ja pamiętam ten poziom, dobrze. No nie, zapomniałem, że Super Mario Bros. 3... Że Super Mario Bros. 3 nie można wziąć, trzymać skorupy, jeśli się na nią skoczy. Muszę to zapisać. Dobra, mamy już zapisane. Czemu ten Hammer Bro znowu tam jest? A nie, no nie, nie wiem, czy to Hammer Bro, czy Boomerang Bro, czy Fire Bro. No mówiłem, żeby być na dole, a nie, nie, nie jestem na dole, dobra. Mamy kupę trupę, nie wiem, po co on mi jest. Pewnie do rozwalania tych bloków na górze, ale to i tak trudno rozwalić. Hop. Tu mam cię, kupa trupa. Hop, hop. O. No pięknie, dobra. Nie, chciałam rzucić na tego gumbę głupiego. Idziemy tam. Czemu nie udało mi się skoczyć? Nie, nie rozumiem, czemu nie skoczyłem? O, Hammer Bro się przeniósł, czy ten... Kto to jest? Rozwalony. O, młot, młot, młot! Młot jest fajny. Potem można rozwalić takie ściany tutaj, ale nie chcę tego rozwalać, bo tam jest jeden taki sekret, który młotem można rozwalić. O tam, tam dalej. Ale pewnie w tym domku jest też młot, ale nie jestem pewien, więc ten młot będę oszczędzał na razie sobie. Dobra. Ale teraz zapisuję szybko. Nie, create. Tutaj może zapiszę, żeby od razu, że mogę wchodzić na poziom od razu. No i teraz zaczynamy. Hop. Nie, tutaj nie wolno być na dole, bo tam jest ten Fire Snake. Hop. O, czekaj. Może mi się uda go wziąć tę skorupę. No nie, nie udało mi się. Ale to jest jeszcze jeden kupa trupa. A może to ten sam? Jakimś cudem ten Fire Snake mnie nie dotknął. A, to ten sam kupa trupa, który się odradza, bo to już trzeci raz widzę tego samego kupy trupę. No nie, nie udało mi się skoczyć. Tak. Naprawdę nie mogę przejść tego jednego poziomu? Myślałam, że ten poziom jest łatwy. Dobra, znaczy już nie skupiam się na kupach trupach. Skupiam się na przejściu tego poziomu. To trzeba na spokojnie iść normalnie, nie pędzić. Poczekać, aż ten kupa trupa sobie zejdzie stąd. Tutaj najlepiej poczekać.
Dobra. Dobra. O, tam jest ten Goomba w bloku. Co ten Koopa Troopa robi? Oszalał ten Koopa Troopa. Jeszcze jeden tam był? Dobra. Jeżeli nie będę cierpliwy, to w końcu się skończy ta cała seria. Dobra. Gdzie są te dwa gumby w blokach? Tam jeszcze jeden był gdzieś. Dobra. Tu nie widzę żadnych gumbach w bloku. Więc chyba mogę przejść. O, o, o. Hop. O, dobra. Uwaga, tylko wystarczy tutaj przeżyć. Ja się boję to zrobić. Nie! No i tutaj, uwaga. Wiem, jak to zrobić. To tutaj tak. Nie, nie tak. Dobra, dosyć tego. Ja biorę super liść. Hop. A będę musiał być bardzo uważny, żeby go nie stracić. Okej, hop. Udało się go rozwalić. O nie! Chciałem moc shopa, ale jeszcze mam ten. Jeszcze mam przynajmniej sobie mushroom. Dobra. Coś się nie może nie udać. Hop. Nie! Jak? Ja go nie dotknąłem według mnie. No nie, no. Nie ma innego poziomu tutaj? Mógłbym to rozwalić. Dobra, nie, dobra, ja to rozwalę. I dam create. Gram to z memory, proszę. Nie, to nie jest memory, to jest to.
Udało się dwa one-upy. Tilt to up. Muszę to zapisać. Mam tu piramidę, może zagram piramida będzie, według mnie będzie spoko. O, to. No, o wiele lepiej wygląda ta piramida. Jeszcze raz zagram piramidę. Nie no. Tutaj może zapiszę, żebym mógł teraz to grać. Nie, już prawie tam była moc. Może bo tam nie ma żadnej mocy na tamtym poprzednim poziomie. To właśnie było najgorsze w tym poziomie. Dobra, ta skorupa nie wróciła na szczęście. Bo to nie było fajne, gdyby wróciła. Ach. No, nie no. Nie, nie w tą stronę. Może tam... Nie, no muszę jakieś dziwne rzeczy robić. Coś fajnego do tego mogę użyć? No nie, ja naprawdę nie mogę przejść ani jednego poziomu. Będzie już ignorował ten, no nie! O! Czemu się nie rozwaliło tam? Jak? Oszukaństwo, przecież to się nie mogło odbić od tego, bo to rozwala to. No ten głupi glitch. W tym Swisha nie ma logicznego działania. Jeśli ten blok się nie pojawi, to jest to brane za normalny blok, który się nie rozwala, to bez sensu. A nawet słyszałem dźwięk, że to dotknęło tego bloku. No, nie no, bez sensu to jest. No. To gorsze niż ten poziom z Bum Bumem.
Aż mam dość tego. Nie. Jak to? Nie może nie się... To... Jak mam to zniszczyć, jak nie skorupą Buzzy Beetle'a? To jest chyba jedyna rzecz, która może to zniszczyć. Z tych wszystkich rzeczy, które znajdujących się na tym poziomie. O, udało się. O nie, no, zostaw mnie, Buzzy Beetle, głupi. No, czemu się tam odrodził? Czy to, a to, może to ten, może jakiś inny. To najgorszy poziom Super Mario Bros. 3. To jest po prostu labirynt. Labirynt, ale taki niefajny. No, jak ja mam to uniknąć niby? Już mi się nie chce tego naprawdę grać. Ja bym najchętniej wziął sobie P-Wing, przeleciał cały poziom. To, ale ten, nie ten, tylko tamten, co na początku grałem. Dobra, hop. No nie wiemy, którą drogą iść, to jest jedyna zaleta. Już. No nie, tak to działa, nie, no nie, no. To jest najgorszy poziom. To jest mój koszmar. To jest mój koszmar, to jest ten poziom. Nie no, teraz mam tam wracać po Buzzy Beetle'a? I czemu nie mogę się schylić? To udało się. Postaram się chociaż przejść ten poziom jako duży Mario.
Właśnie, ja muszę otworzyć tą drogę bardziej. O, dobra. To teraz mogę tam zanieść Buzzy Beetle'a. O, tu mamy go. No nie. No nie no. Znowu to zrobiłem. Nie! Jak to? Nie no, ten tak szybko trwa ten tryb niezniszczalności. Nie no dobra, już nie będę tego nagrywał. W sensie, <laughs> nie to, że już koniec serii tej. Tylko, że jakby no, że już nie chce mi się to robić. Matko, to jest najgorszy poziom w ogóle, ta piramida. To może piąty byłby jakiś lepszy. Piąty, no jest na piątym. Jeszcze sprawdzę. Więc to jest bardzo trudne. Super Mario Bros. 3. Mam zapisane wszystko chyba, tak. Mam zapisane, dobra. Więc zostawcie lajka i suba, no i nara. Tak. A jeszcze dzwoneczek, tak. Dzwoneczek też zostawcie, no i nara, tak. Nara.